Witajcie! Trzy wieczory nieśpiesznego składania sprawiły, że na nogi stanął u mnie kolejny model Gunpla z kategorii bardzo przeze mnie lubianych zeońskich cyklopów. A oto i recenzja. Przed Wami MS-06 Zaku II, model w skali 1:100 klasy Master Grade. Mimo że jest to chyba moja ulubiona stylistyka wśród Gundamowych mobile suitów, to jakoś nie zdarzyło mi się do tej pory pozyskać pełnowymiarowego, najzwyklejszego Zaku II. Po drodze wskoczyły wariacja, wskoczył Zaku 1, ale zwykła dwójeczka w formie podstawowego zeońskiego troopera omijała moje półki. Aż wreszcie wskoczył i to jako Master Grade, oczywiście dzięki uprzejmości niezastąpionego Ranalkusa. Model w skali 1:100, więc nieco większy od standardowych high grade'ów, wyprostowany mierzy około 17 cm. Kultowy design, bardzo fajnie przeniesiony w plastik, budowa nie sprawiała najmniejszych problemów, kroków jest dość sporo, ale nie ma tutaj żadnych kłopotliwych do wykonania czynności. Główka uchwyca cały urok Zaku II. Prosty obły kask, różowe oko kamery ukryte pod przezroczystym wizjerem oraz charakterystyczny ryjek. Tutaj też widać różnicę w skali i klasie. W standardowych high grade'ach te segmentowane rury zazwyczaj są odlewane po prostu jako jedna część, tymczasem tutaj w ramach dodatkowego challenge'u wszystkie koraliki symbolizujące segmenty trzeba wyciąć osobno i nawlec na giętki przewód. Na szczęście nie trzeba tego robić pojedynczo, całość jest tak jakby przyczepiona do ramki, że można je sobie po prostu nawlec jeszcze na niej, a następnie odciąć zbędny fragment i mamy wtedy od razu cały element gotowy do przyczepienia. Co więcej, oczko jest nie tylko zwykłą naklejką, jak w mniejszych skalowo modelach, ale faktycznie porusza się razem z ruchem głowy, tak jak to było w animacjach. W środku łebka znajduje się bowiem prosty mechanizm zębatkowy połączony ze ślepkiem. W efekcie, kręcąc czerepem na boki, wprowadzamy też w ruch oczko. No wygląda to strasznie fajnie i urealnia model. Pamiętajcie, oko patrzy. Poza tym główka ma standardową ruchomość. Staw kulkowy, więc swobodny obrót dookoła szyi, możliwość spojrzenia w górę i nieznacznie w dół. Co więcej, głowę można sobie trochę skustomować według naszej wizji. Domyślnie montuje się gładki czerep zwykłego troopera, ale można go zdjąć i zastąpić jedną z wersji maszyny dowódcy oddziału. Swoją drogą pod czapeczką znajdują się bardzo fajne, wytłoczone detale mechanizmów. To jest coś, dlaczego warto składać master grade, te wszystkie poukrywane smaczki i szczegóły. Alternatywny kask ma małe wyżłobienie, w które wsadza się jedną z dwóch antenek. Jedną taką prostszą, ostro ściętą, drugą natomiast ciut dłuższą z małym przedłużeniem. Oba warianty fajnie wyglądają i myślę, że już na stałe chyba później zostawię sobie jeden z nich, bo mobil tym samym wygląda trochę ciekawiej. Oczywiście jest standardowy dla Zaku gładki tors, pozbawiony jakichś wyróżniających się detali, gładko przechodzący w pancerną spódnicę chroniącą krocze. Ta zawsze mi się kojarzyła z kieckami rzymskich legionistów. Rury po bokach oczywiście znowu montuje się dokładnie tak samo jak te na policzkach. Ścinamy wszystkie koraliki, zsuwamy na przewód, odcinamy i mamy gotowy element bez większego męczenia się. Dużo wygodniejsze niż nawlekanie ich po jednym i mniejsze ryzyko zgubienia małej części. Z tyłu prosty plecaczek, do którego podłączone są rury. Widać niezbyt wydatne dysze napędu odrzutowego. Zaku może robić nieznacznie skłony dzięki zawiasowi w torsie. Nie jest to jakiś bardzo głęboki staw, ale pozwala na zauważalne pochylenie się albo taki drobny japoński ukłon, jak kto woli. Jest też obrót w pasie, aczkolwiek troszeczkę blokowany przez elementy spódniczki. Przez chwilę wydawało mi się wręcz, że model jest go pozbawiony, ale na szczęście się myliłem. Obrót funkcjonuje, tylko trzeba troszeczkę unieść te ruchome osłony.
Korpus skrywa jeszcze jedną niespodziankę. Po bokach od przodu mamy ruchome panele, które można unieść, żeby zajrzeć do środka, gdzie zasiada pilot. Ciężko jest go dostrzec, bo nie tylko wewnątrz jest ciemno, ale też jest obecnie trochę schowany, bo jego kokpit został wycentrowany. Ale można go przesunąć w lewo lub w prawo. Służy do tego dźwigienka umieszczona na plecach, przykryta plecakiem. Żeby się do niej dobrać, trzeba takowy zdemontować, co jest ciut upierdliwe, bo spasowanie elementów jest ciasne. Jeśli już robimy taki mechanizm, to mógłby być on lepiej dostępny. No ale okej. Mamy przełącznik, miziamy ładnie paluszkiem i z drugiej strony kokpit z pilotem pojawia się z lewej lub z prawej strony. Tak jak wiem, kiepsko to widać. Nie bardzo wiedziałem, jak doświetlić to ujęcie, żeby miniatura była lepiej widoczna, ale coś tam, coś tam przebłyskuje. Ziomeczek siedzi sobie wygodnie, no nie będę go wyciągał, bo coś czuję, że wkładanie ponownie takiego szkraba byłoby wysoce irytujące. Ale samej postaci idzie się przyjrzeć tak czy siak, bowiem na ramce znajduje się jeszcze jedna figureczka pilota, odlana w pozycji stojącej. Jest to naprawdę maleńkie, mniejsze od paznokcia małego palca, ale został odlany z największą dbałością detale. Widać załamania materiału na kombinezonie, gogle, kask. Oczywiście gdyby go podmalować, wyglądałby jeszcze lepiej, no ale ja nie będę się za to zabierał. Nie lubię malowania figurek, a już zwłaszcza takich okruszków. Nic właściwie nie da się z tą figurką zrobić, no ewentualnie może on stanąć na dłoni mecha, ale poza tym jest to po prostu taki ładnie wykonany malutki dodatek, który przy pierwszej lepszej okazji gdzieś tam upadnie i zgubi się pewnie na wieki. Czeka go zatem los wiecznego rezydenta w torebce z akcesoriami. Prawe ramię zwyczajowo w wypadku Zaku 2 osłonięte jest tarczą montowaną na barku, jest połączone na kompresowalnym wysięgniku, więc decha nie ogranicza w żadnym wypadku ruchomości ramienia. Ta zaś jest całkiem imponująca. Zaku ma stawy motylkowe, więc można zbliżać ramiona do siebie, co będzie pomocne w pozowaniu z uzbrojeniem. Do tego pełna swoboda w barkach, obrót w bicepsie, podwójne stawy łokciowe oraz kulka w nadgarstku. Co więcej, ten model nie ma wymiennych dłoni, gdyż grabki są full pozowalne. Kciuk na niezależnym stawie kulkowym, palec wskazujący również na kulce oraz z ruchomym paliczkiem. Pozostałe palusie są złączone w jeden element u nasady, za to mają osobne paliczki. Zatem bardzo pozowalne łapki. Stawy nie są jednak jakieś super ciasne, ale też nie całkiem luźne, no ale nie posiadają za dużo tarcia. Mimo to da się je zostawić w konkretnej pozycji, na przykład zwinięte w pięść czy w okejkę. No i raz jeszcze można się przyjrzeć pracy mechanizmów. Model ma widoczne i w pełni funkcjonalne siłowniki w łokciach. Kapitalna sprawa, ta widoczna mechanika sprawia, że naprawdę ma się wrażenie obcowania z modelem z wyższej półki. Z kolei lewe ramię osłania oczywiście kolczasty naramiennik z trzema masywnymi szpikulcami, idealny do pociągania przeciwnika z bara. Zawsze lubiłem tę asymetrię, z jednej strony tarcza, z drugiej coś bardziej ofensywnego. Naramiennik też oczywiście zamontowany na takim samym wysięgniku co z drugiej strony, zatem również nie ogranicza ruchomości kończyny. Nogi, jak to w wypadku tego MS-a, nie są skomplikowane, obłe. Tutaj wkrada się może jedyna rzecz, która może nieco przysporzyć odrobinę problemu podczas składania. Osłony na łydce, te długie z przodu, nie od razu spinają się z resztą, no zwłaszcza w tych cięższych partiach u dołu. Należy je dobrze spasować, żeby zakleszczyły się z tymi z tyłu i na bokach, ale nie jest to duży problem. Pod płytkami pancerza tańczą oczywiście kolejne mechanizmy, Taki model aż chciałoby się zostawić choćby częściowo odsłonięty, żeby podziwiać sobie czasem całą tę wewnętrzną konstrukcję. Dzięki ruchomej spódnicy nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić prawie pełny szpagacik, do tego swobodny ruch do przodu, do tyłu, obrót w udzie, podwójne stawy kolanowe i ruchome stopy. Zwraca uwagę nieco inna konstrukcja przewodów, w odróżnieniu od tych na głowie i w korpusie, te nie mają w środku plastikowego wężyka, lecz miękkie sprężynki. Dzięki temu są bardzo giętkie i nie blokują ruchu. Proste i efektowne rozwiązanie. Stopy mają nawet ruchome, nazwijmy to palce. No, część stopy, gdzie u człowieka są palce, u mecha niekoniecznie. Po zdjęciu osłon można się także tutaj przypatrzeć pracy siłowników, chyba najfajniejszej ze wszystkich. Jest coś takiego mega satysfakcjonującego w takiej imitacji hydrauliki. Chodzi to wszystko bardzo gładziutko i satysfakcjonująco. Naprawdę szkoda, że wielu tak interesujących szczegółów zwyczajnie nie widać po ukończeniu modelu. Żaden wojak nie rusza do bitwy z pustymi rękami, nie inaczej siły Zeonu. Zaku ma w zestawie standardowe zabawki mechów z tej linii, Hitax, karabin maszynowy, rakietnica oraz zasobniki z pociskami do tej ostatniej, montowane na nogach. Mają one wąskie paski, trochę odginalne, żeby dało się nimi objąć nogi w odpowiednim miejscu i umiejscowić gdzieś na dole łydek. Żeby jednak te paski odgiąć, trzeba wpierw zdemontować przednią część zasobników. Takie przepaski z rakietami prezentują się na modelu całkiem spoko, ale głównie gdy się na niego po prostu patrzy, bo przy pozowaniu niestety mocno irytują. Siedzą pewnie i nie ruszają się jedynie wówczas, gdy natrafimy na właściwe miejsce na nodze, żeby się zakleszczyły. Wystarczy jednak lekko poruszyć nogą, a prawie na pewno zaczną się wówczas majtać we wszystkie strony. Irytuje to mocno, bo ciągle trzeba je poprawiać. Rzecz typowo do wyposażenia modelu, jeśli wiemy, że będziemy go po złożeniu niezbyt często zdejmować z półki. Akcesoria do łapek montuje się używając cienkich wypustek na wnętrzu dłoni. Wszystkie sztuki uzbrojenia posiadają cienkie rowki kompatybilne z tym adapterem. I tak na przykład toporek wystarczy po prostu wpiąć w dłoń i zacisnąć na nim pięść. Tym sposobem Zaku może sobie pomachać swoją siekierką. Taki to narąbie zarówno drewna, jak i federacyjnych minionów. Ostrze można sobie oczywiście podmalować dodatkowo na żółto, żeby oddać efekt rozżarzenia. No i ja się raczej na to nie zdobędę. Ostatnia próba malowania topora u Zaku High Mobility zakończyła się mocno średnio. Karabinek robi ratatatata, oczywiście w naszej wyobraźni, bo nie ma tu <laughs> funkcji dźwiękowych. Klasyczna broń Zaku, automatyczna spluwa z montowanym na górze okrągłym magazynkiem. Broń jak najbardziej spoko wykonana, cieszy drobny detal w postaci szybki w celowniku jako osobnego elementu. Model może chwycić broń zarówno za rękojeść, jak i boczny uchwyt. Niestety nie jest to najbardziej solidna instalacja broni. Wypustka jest jednak ciut za krótka, a port płytki, przez co podczas manipulacji modelem łatwo o to, żeby karabin po prostu się wypiął. Podczas pozowania trzeba to ułożenie ciągle poprawiać i znowu jest to trochę irytujące. Jakkolwiek pozowalne palce są bardzo fajne, to chyba już wolałbym mieć tę jeszcze jedną parę dłoni odlanych po prostu na sztywno i dedykowanych pod trzymanie gnata. Takowe byłyby jednak wygodniejsze. Podobnie lubi sobie wypadać bazuka, ale oddać trzeba wypozowany z bronią, zwłaszcza z tą, Zaku wygląda znakomicie i warto mieć cierpliwość do tych nieszczęsnych dłoni. Uzbrojony mobil wygląda stanowczo najlepiej i najgroźniej, aż się prosi o jakieś efekty strzałów, zarówno do karabinu, jak i wyrzutni. Muszę poeksperymentować z tymi efekcikami z ostatniej paczki od Renalkusa. Może dałoby się tutaj coś dopasować. Fajnym smaczkiem w wypadku bazuki jest klapka na celowniku, którą można podnieść. Ot kolejny mały detal przesądzający o dopracowaniu całości. Bardzo fajna, ciężka broń.
Świetne jest też to, że całość uzbrojenia może wylądować na figurce. Zasobniki na nogach, karabin w łapę, z kolei toporek można przytroczyć do bioder z jednej lub z drugiej strony, służy do tego adapter z klipsem. Z tyłu natomiast na siedzeniu znajduje się składany port dedykowany pod bazukę. Wystarczy wydobyć go paznokciem i spasować z rowkiem na powierzchni broni. Tym samym uzbrojony od stóp do głów Zaku może kroczyć do bitwy z całym dodatkowym wyposażeniem. To się bardzo chwali, bo nie przepadam za akcesoriami, na które nie ma miejsca i trzeba je chować, żeby nie poginęły. Test pozwalności wypada bardzo spoko, dużo pomagają w ekspresji ruchome oko i palce. Mech całkiem spoko wygląda nawet wypozowany i bez osprzętu, ale dopiero z zabawkami zaczyna błyszczeć na poważnie. Dzięki licznym stawom z dobrym zakresem ruchu może bez problemu na przykład przyklęknąć na jedno kolano, czy zostać ujętym w ogóle całkiem dynamicznie. Z jego pomocą można odtwarzać liczne kadry z gundamowych anime, a kiedy dysponujemy jeszcze dodatkową podstawką z ramieniem i chwytakiem, możemy jeszcze dodatkowo posłać chłopaka w powietrze, gwarantując jeszcze bardziej dynamiczną ekspozycję. Coś, co uwielbiam. Mimo tych wspomnianych problemów z bronią, model pozuje się bardzo przyjemnie. Garść porównań. Na pierwszy ogień oczywiście z moim drugim Master Grade'em GM79G Command Colony Type, dwóch trooperów z obu stron barykady, perfekcyjnie wyglądają razem, super zeskalowani, Zaku jest minimalnie, minimalnie niższy. Dalej z całą moją rodzinką linii Zaku, High Mobility Type, Zaku 2 Gashapon, Zaku 1 High Grade i Zaku 1 Gundam Converge. I na koniec inne podobne wizualnie maszyny, UGY R41 Manrodi i ME02 RF01 Mesa. Ten ostatni naprawdę potężny, jak widać na High Grade'a. Master Grade Zaku to świetny dodatek do kolekcji każdego fana Zeonu. Model bardzo estetyczny, dobrze zaprojektowany, perfekcyjny w 99%. Jedyne co wkurza to to wspomniane mocowanie broni, które nie jest jednak czynnikiem przesądzającym o jakimś wyjątkowo złym doświadczeniu. Wręcz przeciwnie, jest to model satysfakcjonujący zarówno jeśli chodzi o sam proces składania, jak i zabawę po nim następującą. Wygląda super, buduje się przyjemnie, ma zestaw pasujących akcesoriów. Mimo drobnych problemów jestem bardzo na tak i póki co zajął on zaszczytne pierwsze miejsce wśród moich zeońskich modeli. Czy coś go kiedyś zdetronizuje jako interpretację Zaku 2? Być może kiedyś się przekonam. Dzięki za uwagę, zachęcam do skomentowania filmu, do wpadnięcia na mojego Instagrama oraz Discorda. Życzę Wam wszystkim miłego poniedziałku i do usłyszenia ponownie już niebawem.